Kto ma tak samo jak ja?
Pomysł na tele. pięć złotych. Mam
Halo?
Halo?
pomysł na telefon, zadzwoń na
Halo, Andrzej?
No,
pogotowie zamkowe dwadzieścia cztery godziny, wymyśl coś, że nie możesz się
słucham.
Halo, jest Andrzej w
Halo?
dostać do domu, czy tam auta, super live, pozdro.
domu?
Jest, co tam?
Yy, witam. Tutaj moja mama do Andrzeja dzwoni. To ja dam mamę może.
No dobrze, Andrzej, chodź no.
Yy, halo, witam serdecznie.
Chodź no.
Czy jest może Andrzej w domu?
Jest. Andrzej, proszę cię, chodź no tutaj, bo masz telefon. Ma.
A pani co robi teraz?
A ja to się modlę teraz, apelację.
Słucham.
Halo, witam serdecznie, Andrzej!
Tak.
Słuchaj, powiedz mi, czy masz chwilę?
No chwilę mam, no w domu jestem.
Czyli możemy porozmawiać bez problemu.
No możemy.
Yy, słuchaj, yy, bo ja za chwilę będę przejeżdżała przez Tułkowice, ja zajadę do was na herbatę.
No możesz.
Yy, te barany, co masz na sprzedaż, to one są aktualne?
A kto mówi?
Jaśka.
Kto?
Jasia.
Jasia.
Adam. pięć złotych.
Co za Jasia?
Jestem twoim sąsiadem, możesz przestać mówić, ale po nocach nie da się spać.
Jaśka Bąk.
Bąk. Skąd? Nic mi to nie mówi.
Yy, dwadzieścia trzy kilometry od Tułkowic. No jak to nie pamiętacie mnie, no nie żartujcie.
Dwadzieścia.
Andrzej.
Skąd? Z jakiej miejscowości?
Yy, Karlin.
Skąd?
Karlin.
Charlie?
Karlin. Andrzej, yy, powiedz, zapytaj mi żonę na chwilę.
No nie wiem, gdzie to jest.
Ona mnie skojarzy.
Jo.
No słucham.
No cześć.
Coś, to z kim mam do czynienia, bo nie wiem.
Jasia Bąk.
A tak ja się znamy z panią?
No i a co ty się jeszcze yy, dziwisz?
No dziwię się, bo ja nie wiem, z kim mam do czynienia.
Zawsze się do mnie uśmiechasz, yy, ja się uśmiecham i co?
Piwo. pięć złotych. Kocham cię Daria mniej niż trzy, wiem, że oglądasz zdrawionka dla meduzy i widzów.
Ej, to jest jakieś naciąganie. Coś tu pani głupoty mi mówi.
No nie, no ja będę za chwilkę i przejeżdżała przez Tułkowice. Ja chcę zajechać do was.
Niepotrzebny, my tu niech już dzisiaj idę spać. A ja nie znam panią, nie wiem, nie wiem.
Ale Andrzej mnie zaprasza.
A cię zapraszam, bo Andrzej nie zna panią też, ale jak, jak on mówi, że nie zna panią, to cóż. Po co nam?
To ja będę za jakieś dwadzieścia minut, co?
Niepotrzebna pani jest, idziemy spać. No, nic, nic z tego, niech pani nie przyjeżdża wcale.
Przyjadę na rosół. Yy, co Andrzej pije, to ja przywiozę.
Nic nie pije i nie będzie pił, bo jest chory. Jesteśmy chore i nie tego.
Ja wezmę trochę bimbru i przyjeżdżam.
Leżymy w łóżku. Nic z tego niech pani nie przyjeżdża wcale, no rozumie pani? Absolutnie wyprzeczę.
Wezmę trochę bimbru i zrobimy u was ognisko.
Do widzenia i do... Yy, no, nie chcę z, z panią nic mieć wspólnego. Pa.
Ale co cię wzięło? Halo? <laughs>
Jaro.